Powiem wam, ja dawno nie pamiętam, żeby były takie białe święta fajne. Coś tam tego śniegu jest, nie? Jakaś warstwa napadała. Kaczki nie wiedzą, o co chodzi. Wypuściłem je, żeby się wykąpały. One chodzą i nie wiedzą, co się dzieje. Powiem wam, tutaj odśnieżyłem z tatą. <laughs> One wyszły. Macie tutaj nawet urywek. Wszystkie w rzędy. Kaczki szły gęsiego, coś dziwnego, ale szły w gęsiego i nie wiedziały, co się dzieje. Tak więc cały czas są w szoku, a teraz pójdziemy wypuścić sobie kozy. I zobaczymy, jak kozy zareagują na nowy śnieg, którego dawno nie miały. I pierwszy śnieg we Wigilię. Bo naprawdę przez teraz lata nie było śniegu we Wigilię, albo po prostu lekko popruszył, było na plusie i tyle w temacie. Cap pierwszy poleciał. Kozy, co to się dzieje? Capie! Chodź tu. Co to się wydarzyło? Muszę im jeszcze tutaj do tamtego karmidła zrobić ścieżkę taką. Zaraz zostaniecie jedzenie. Co to się wydarzyło? Szok, niedowierzanie, rozpacz. Jakaś resztka nadziei. Elka. Koguty to nawet nie wyszły. Jeden wyszedł i się zaraz wrócił. Nawet nie chcą widzieć tego śniegu na oczy. A, zimno w kopytka wam będzie, no. Zaraz do obory pewnie wskoczą. Idzie panna Halina chyba, bo słychać już jej kopyta. Zaraz wam dam bułeczek. Najpierw im wylejemy takie resztki z obiadu, trochę coś od psa, co nie dojadł. Trochę przymarzło wczoraj, ale będą sobie skrobały. Proszę mi nie podchodzić, chodźcie. Tyś, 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 cip, cip, cip i menia, menia, wszystko od razu. Zaraz królik pewnie przyleci. Przymarzło trochę, ale kozy to wszystko zjedzą. One są takie, trochę mandarynek, one to wszystko zjedzą. Kozy to są takie stworzenia, że co byście im nie dali, to by zjadły. Pamiętam kiedyś, co robiliśmy, swoje wyroby, kiełbasa, kaszanka i te sprawy. <laughs> I do tego był salceson, pasztet i te sprawy. No i później jak już te wrzuciliśmy do kotła te głowy i te inne rzeczy, były obrane, zostały resztki do psa, wystawiliśmy, pamiętam, wiadro tutaj do zagrody, a kozy <laughs> przyszły i sobie pędzlowały te kości z mięsa. Tak więc nawet i kozy, które są zwierzętami, które jedzą głównie trawę i tak ogólnie są, można powiedzieć, wegetarianami, no to i nawet mięso się nie pokusiły. A kaczki to już dubelt. Jak zobaczą kawałek mięsa, słoniny czy czegoś, to od razu będą pędzlowały.
Tak więc koza, można powiedzieć, zje wszystko, jak nie począwszy od miotły, aż do nawet mięsa. Oczywiście zabrałem im to mięso, żeby nie jadły, ale no było takie <laughs> dziwne wrażenie i taka dziwna sytuacja, no, że po prostu pędzlowały te kości, a cap to najbardziej, mu najbardziej smakowały. O, zobaczcie, co on wie. Widzicie, co on jadł? Sonia jakieś kości nie dokończyła od kurczaka i sobie żuł. Tak więc wszystko on zje. Wiecie, to co one nie zjedzą, to i tak Sonia będzie wypuszczona tu do zagrody, to ona po nich zje, tak więc nie ma najmniejszego problemu. Kości sobie poobgryza. A kogucikom zimno, kichają, będziecie przeziębieni, chować się. Ja wam zaraz tam do środka posypię. Dobra, idę po łupiny do kozów. Kaczkom się ziarna trochę posypię. Się umorusały się, bo teraz dawno śniegu nie było. Ale dzisiaj macie okazję na kąpiel, no. No chodźcie, jeszcze łupin dostaniecie. Ja do tego kurnika sobie przyszła, odejdź, masz. Jedz sobie. No, żeby ci inne nie wyjadły, tak? No, smacznego. Tam nic nie ma. Tam później siano dostaniecie. Co nie? Kogut? A już mamy kilka dni po świętach. Ale śnieg nadal został, powiem wam. We Wigilię tego śniegu napadało, tak jak widzieliście. Trochę zaczął topnieć, bo było nawet do 3 na plusie. No i następnego dnia, jak wszystko zaczęło się topić, ulice zaczęły się robić piękne, to przyłapał mróz minus 15. No i wszystko nam tutaj zamarzło i stanęło w miejscu. Nawet dochodziło do minus 16, tak więc 16, 17 nawet się na dworze nie chce być. Teraz jest jakieś, nie wiem, no do 10 pewnie. Ręce, można powiedzieć, odpadają. No i ten śnieg tutaj cały czas nam zostaje. Jednakże no w jakiś już czwartek, od środy już ma zacząć znów cieplejszy klimat napływać. Kilka stopni na plusie. W czwartek ma nawet dobić do 10 na plusie. Tak więc znów będzie tragedia, wszystko zacznie topnieć, będzie błoto. No i po prostu jednym słowem masakra, bo ja błota, jak wiecie, nie lubię, a szczególnie tutaj jak są kaczki i kozy, tego błota robią aż w nadmiarze tutaj, tak więc często nie można nawet przejść, żeby iść do innych zwierząt, do królików, czy nawet tym kaczkom dać wodę albo jakiegoś jedzonka. Wiele osób pytało też się mnie o gołębie, żeby o gołębiach coś nagrać, ale powiem wam, nie mam za bardzo co o tych gołębiach nagrywać, bo jak widzicie, jest tu ponad 10 sztuk zostało.
Na razie młodych nie ma, w gniazdach za dużo nie przesiadują, tylko po prostu na dachu siedzą. Na pola nie mają co latać, bo śnieg zasypał i nie mają co wybierać, tylko co jedynie ja im tutaj dam jedzenia, to zawsze wybiorą. Powiem wam, że myślałem, że ich mam mniej, a jednak tak liczyłem, no ponad 10 na pewno tutaj jest i fajne kolorki się porobiły, bo ja miałem młodziaki jeszcze w jesieni, no to te takie ciemne czy same białe sprzedawałem, a takie jak tutaj są niektóre niebieskawe czy rudawe, specjalnie sobie zostawiłem, ale leci kolejny, żebym po prostu miał na wiosnę. Będą naprawdę fajne tutaj kolorki powstawały. A i powiem wam, że zainteresowanych na młode gołębie jest naprawdę co niemiara cały czas. No bo jak wiecie, gołąb jest, gołębia nie ma. Jak nie ulegnie wypadku jakimś drogowym, bo one są takie, że często na ulicy lubiły sobie chodzić, to znów drapieżnik jastrząb przyleci i takiego gołąbka nie ma. Było ich więcej, no połowę to mi jastrząb powynosił. Tak więc myślałem, że ich jest trochę mniej, a jednak tutaj coś ich zostało. Miejmy nadzieję, że tak zostanie. Wczoraj wracałem rowerem z rancza rano i już widziałem przez ulicę jastrząb krogulec przelatywał. Tak więc nie jest dobrze, znów się tu zadomowił, tylko mam nadzieję, że mi nie zacznie te gołębi wyłapywać. No jak zacznie, to będzie trzeba coś działać, chronić nasze gołębie, no bo szkoda, żeby takie fajne gołąbki, czy też na przykład kogutki tutaj bojowce nam porwały. Sprawa z kozami wygląda również taka, że brzuchy mają co niemałe, na pewno po kilka młodych w nich już jest. Prawdopodobnie Bianka będzie się nam pierwsza kociła, bo pod koniec sierpnia już się goniła. Tak więc pewnie styczeń, koniec stycznia będą młode. Zobaczymy jeszcze, bo Elka wiem, że na samym końcu się goniła. Zobaczymy, jak to będzie. No teraz cały czas tylko jest okres wyczekiwania na te nasze młode. No i to tyle chyba, co chciałem powiedzieć. Jeśli odcinek Wam się spodobał, zapraszam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na kanale, bo już mamy prawie 15 700, za co bardzo Wam dziękuję. Zapraszam również na mój drugi kanał, na Instagrama, TikToka, grupę facebookową. Wszystko jest zawsze w opisie. Tak więc trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie i cześć.